Wigo Serwis T V. Słuchajcie, jestem dzisiaj na działce u mojego syna. Mój syn dwa tygodnie temu pościnał gałęzie, zrobił podcinkę. To wszystko tu leży dwa tygodnie. Zrobimy dzisiaj doświadczenie, czy z tych gałęzi wyjdzie nam brykiet. To będzie doświadczenie, które też Wam pozwoli wykorzystać taką sytuację, bo przecież nie jeden z Was ma działkę, ogródek działkowy, gdzie macie problem, jak zutylizować takie rzeczy, a dzisiaj już bywa tak często, że ognisk nie wolno palić. W związku z tym, gdybyśmy przerobili to na wartościowy, kaloryczny brykiet, to byłoby rozwiązanie dla wielu z Was. Czyli rozpoczynamy dzisiaj akcję brykiet z gałęzi. Widzimy się za chwilę. No i oczywiście, żeby zrobić brykiet, trzeba to wszystko poszatkować. Widzimy się za dwa dni. Nie, nie, ja tak naprawdę żartowałem. Przechodzimy do stanowiska obok. Słuchajcie, zaczęliśmy już szatkować. Oczywiście to jest kupa roboty. Wychodzą nam i większe, i mniejsze. Nie wiemy, czy to wszystko będzie się nadawało na brykiet, czy uda nam się z tego cokolwiek zrobić. No ale próbę robimy, wy też będziecie wiedzieć w własnym zakresie. Dobra, to jadę dalej. Puszczam rębak i jedziemy. Powiem Wam na razie, że jestem bardzo sceptycznie nastawiony. Bardzo sceptycznie nastawiony. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że zbyt duże kawałki są i nic z tego nie będzie dobrego. Papier tego nie sklei i ta robota jest nic nie warta. No ale zobaczymy, może się mylę. Pierwszy raz to robię. No ale jedziemy pomalutku, jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, teraz już naprawdę uciekamy. Przenosimy się do mojego warsztatu, pograbiliśmy, pozostawiamy po sobie porządek. Oczywiście dostało się trochę siana, ale to dobrze, bo myślę, że to siano też będzie dobrym takim jakimś łącznikiem. Co nam zostało? No nie ukrywam, kosztowało nas to kupę, kupę czasu, także jeżeli coś takiego robić, to na pewno nie takim tym rozdrabniarką elektryczną małej mocy, to by musiała być naprawdę porządna maszyna, spalinówka. Ja powiem Wam szczerze, że jestem sceptycznie nastawiony bardzo. Mój syn twierdzi, że, że uda nam się zrobić to na Vigo dwa, na lewarkowej. No zobaczymy. Okej, uciekamy.
No dobra, musimy się spieszyć, bo nadciągają chmury w Poznaniu i czuję, że zaraz będzie padać. Zresztą prognozy mówią, że, że za chwilę powinien spaść, spaść deszcz. Dobra, słuchajcie, jesteśmy u mnie w warsztacie, poznajecie to miejsce z moich filmików. Yy, przywiozłem trzy torby yy, tych yy, zrębków, tak to chyba się prawidłowo nazywa. W każdym razie trzy torby, w tej chwili wykorzystamy jedną. Tu mamy pulpę yy, papierową yy, i zaraz wymieszamy to częściowo, ale nie w stosunku jeden do, do jeden, tylko wydaje mi się, że w stosunku jeden do dwa, czyli dwie części pulpy, jedna część tych, tych zrębków. Boję się robić to w takim w składzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Uważam, że w składzie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt będzie się brykiet rozwalał. Dobra, zaraz Wam pokażę, co tutaj mam i jedziemy ostro. Spróbujemy wycisnąć to na Vigo trzy i na Vigo dwa. Zobaczymy, która poradzi sobie lepiej. No dobra, zobaczcie. Jedna trzecia beczki to jest, bo w tym miejscu mniej więcej jest jedna trzecia beczki. Mamy tą pulpę brykietową zamoczoną. Ona się moczy od rana dzisiaj, czyli to jest w tej chwili jakieś osiem godzin. I tu mamy to, te zrębki, co do których nie jestem pewny, że, że to wyjdzie coś przyzwoitego. Dobra, niech się dzieje. Co będzie, to będzie. Nie wiem, ile mam tego wrzucić. Kurczę, zobaczcie, jakie wielkie kawały tu wpadają. Wiecie co, może tu wystarczy. Zobaczmy, gdzie jest pulpa. Nie, jeszcze troszkę. Dobra, na początek niech to będzie tyle. Bierzemy mieszadło i jedziemy moim nowym mieszadłem. Dobra, okej, chyba dosypię jeszcze troszeczkę tego, tych zrębków. Muszę wam powiedzieć, że zdecydowałem się jeszcze dosypać troszkę. Jak już ma być konkretny brykiet, to niech będzie konkretny. Nie za dużo, ale dosypię. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i oczywiście jeszcze mieszamy. Powiem wam, że to już jest konkret tutaj.
Ktoś mówił, że to mieszadło będzie się wyginać. Już nie pamiętam, kto tak skomentował, ale zobaczcie tutaj na, na przykładzie, na żywo, że tak powiem, bez żadnej kombinacji, bez żadnego ucinania, nic się nie wygina. Wszystko jest dobrze. Jedziemy dalej. Nie wiem, czy to widać, ale tych zrębków jest naprawdę tutaj sporo. Taka, powiem Wam, konkretna masa. Nie będę na razie ryzykował, nie będę dosypywał więcej. Zróbmy na razie brykiet z tego, co tutaj mamy, a jeżeli się okaże, że wyjdzie ładna kostka, która się nie rozpada, dosypiemy eksperymentalnie jeszcze więcej. A w tej chwili wyciskamy na Wigo dwa. Pojemnik na wodę i jedziemy. Pozwólcie, że na początku będę wyciągał jednak takie długie patyki, bo chciałbym, żeby ten brykiet był sprasowany. No jest tego bardzo dużo. Ta masa jest naprawdę konkretna. Jeżeli to uda nam się sprasować, to wydaje mi się, że to będą najbardziej kaloryczne brykiety, jakie zrobiłem do tej pory. W tym przypadku mam bardzo dużą nadzieję jednak, jeśli chodzi o brykieciarkę Wigo dwa. Lewarek powinien zrobić swoją robotę. No ale czy tak będzie, zobaczymy. Dobra. No to jedźmy. Oj, od samego początku jest duży opór. Do tej pory nigdy nie było takiego oporu na samym początku. Już jest ledwo. Już trzeba używać dużej siły. I chyba nie będę się spieszył za bardzo. Kurczę, ciężko idzie. No ale dobra, zobaczmy. Umówmy się, że nie robimy tego na czas. Robimy tutaj pod kątem uzyskania brykietu, który będzie miał dużą kaloryczność. I żeby nikt nam nie zarzucił, nie idzie, czekajcie, żeby nikt nam nie zarzucił, że robimy bezsensowną robotę. Dobra, słuchajcie, już więcej nie mogę, boję się, że gwint się zepsuje. No i zobaczymy.
Na razie jestem zadowolony. Kurczę, nie przypuszczałem, że tak się uda sprasować. A drugi? Zobaczcie, jak mocno się przykleja do dna. Nie wiem, czy to świadczy o tej sile, jaką uzyskaliśmy, czy to świadczy o tym, że ta masa po prostu jest klejąca. Kurczę, jest super. Zobaczcie, jaki konkretny. No kapitalna sprawa. Super. Jedziemy następne. Dobra, dwa zrobiliśmy. Jedziemy następne dwa. Też wam chcę pokazać, nakładamy naprawdę konkrecik. Dobra. Nie wiem, czy, czy gdybym zostawił te, te zrębki w tej miksturze do jutra, czy to nie byłoby lepiej? Gdyby to tak sobie nasiąknęło wszystko. Zastanawiam się, ale nie umiem na to odpowiedzieć w tej chwili. Dobra. I tak jak poprzednio, już od samego początku, zobaczcie, ile tej wody, ta masa jest bardziej mokra, zrobiłem ją celowo bardziej mokrą. Nie wiem, czy to dobrze, czy to nie, ale od samego początku trzeba używać już dużej siły. Widzicie, te ruchy są takie skokami, bo inaczej nie byłbym w stanie. Chyba że tak, o. Mam nadzieję, że nie pójdzie na gwincie. Ale jeszcze trochę spróbuję. Hydrauliczny lewarek będzie chyba najlepszy. Dobra, zostawię tak, bo już jest opór totalny. I wyciągamy znowu. Słuchajcie, ja po prostu jestem w szoku. Po prostu jestem w szoku. No kurde, genialna sprawa. Genialna sprawa. Każdy z was może takie gałęzie załatwić sobie od swojego sąsiada i zrobić konkretny brykiet. To jest po prostu miód malina. Przechodzimy na Vigo trzy.
Dobra, teraz brykieciarka Vigo trzy, brudna jeszcze po ostatnim wyciskaniu. Nie było czasu umyć. Zobaczymy, czy ta brykieciarka sobie poradzi. Nakładamy tą samą masę. Zaraz będzie padać, już nadciąga, słyszę grzmoty, ale zdążymy wycisnąć z cztery brykieciki i będziemy mieć porównanie. Dobra. I tu. Tak. I tak. I jedziemy. Pomalutku. Ktoś z Was radził mi to robić takimi skokami, dusić i puszczać. Podobno lepiej się wtedy wyciska brykiet. Dobra, no to zobaczmy. Radzi sobie też. I to wcale ani nie gorzej, a nawet może trochę lepiej. Jestem zaszokowany możliwościami tej brykieciarki. Wydaje mi się, że obala ona mity o tym, że tylko lewarek może być skuteczny. Ten brykiet tak samo. Chyba widzicie, że to jest ta sama konsystencja i taka sama kostka. Dobra, odkładamy, wyciskamy następny. Jedziemy następny. Trochę wyczyścić z tych patyków i nakładamy. Aha, z kijami, z tymi brykietem trzeba będzie uważać, bo jeżeli zostanie Wam tutaj na dnie patyk, to będzie Wam klinował kubek. W związku z tym na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Tak jak teraz jest dobrze. I jedziemy. No, tego raczej wyrzucę. Chociaż jeśli chodzi o spalanie, byłby idealny, ale może mi rozwalić cały brykiet. Tak. I tak. Nakładamy. Dodusić trochę i jedziemy.
Ale jest moc! I tak jak radziliście, małymi ruchami, cała pracuje. Ta brykieciarka wyciska równie dobrze, ale jest za delikatna. Muszę zrobić taką samą konstrukcję, tylko że z lepszych materiałów. Dobra. Jeden. Zobaczcie, jaki duży. Kapitalna sprawa. Nie będę mógł nim podrzucać tak jak tamtymi, chociaż powiem wam, nie jest tak źle. Kurde, jestem w szoku. Po prostu ludzie, jestem w szoku. To może być naprawdę dla was rozwiązanie. Możecie narobić sobie tych kostek mnóstwo. Przecież zobaczcie, jak to się trzyma. <laughs> Kurde, kurde. Mówcie sobie, sceptycy, mówcie sobie, co chcecie. Ja jestem zadowolony. To jest mega. Właśnie się rozpadało. To nic, bo jestem normalnie szczęśliwy, zadowolony. Słuchajcie, to jest naprawdę rozwiązanie problemów niektórych z was. Jeżeli macie działkę, macie ogród, nie wyrzucajcie tych gałęzi. Poszatkujcie, potnijcie. Możecie z tego zrobić zarąbisty brykiet. Jak wyschnie, zrobimy test spalania. A w tej chwili ja i tak widzę, że to jest mega. Bo wiecie, dlaczego on tak się trzyma, chociaż, chociaż wydawało mi się, że nie będzie się trzymał? Pada deszcz, to nic, to nieważne. Dlatego, że te patyki, które tak w środku są, wewnątrz, one powodują, że on się trzyma. One go właśnie związały. Zarąbista sprawa. Jak wyschnie, to napalimy w kominku i jestem przekonany, że to będzie najlepszy brykiet. Najlepszy. Dobra, to tyle, bo pada. Nie przeszkadza mi to kompletnie, bo jestem strasznie zadowolony. Nie zmarnowałem tego dnia. Na koniec chciałem tylko powiedzieć, że właśnie miałem powiedzieć, że mam pozdrowić chłopaków z poznańskiej firmy handlującej częściami samochodowymi. Nie powiem nazwy, żeby potem się nie wydało, żeby nie było jakichś problemów i tak dalej. Panowie, słyszałem, że mnie oglądacie. Kolega Piotrek mi to przekazał. Pozdrawiam was, trzymajcie się, napiszcie komentarz, czy pozdrowienia dotarły. Cześć, Wigo Serwis T V, Wigo Serwis Poznań. Pozdrawiam.